Odnajduję się pierwszy raz w Strasburgu, więc to zawsze jest nowe doświadczenie, ale widać, że jest to dobrze zorganizowany budynek. Raczej wszystko jest dość intuicyjne, choć bardzo duże, większe niż polski parlament.
Myślę, że najistotniejsze jest to, żeby wszyscy ci, którzy tutaj po raz pierwszy zasiadają w tej Izbie, to nie jest łatwe, trzeba się przyzwyczaić, trzeba e, też poznać mechanizmy tu funkcjonujące, ale myślę, że to, co najistotniejsze, no to trzeba myśleć o tym, żeby budować wspólnotę europejską, bo ona dzisiaj przeżywa wiele poważnych kryzysów i bez względu na to, z jakiej strony sceny politycznej są europosłowie, powinniśmy dążyć do tego, żeby wspólne cele w tym trudnym czasie, gdzie jest tak wiele kryzysów, potrafić w, w, w ramach kompromisu wypracowywać.
Że system legislacyjny Parlamentu Europejskiego jest niezwykle skomplikowany, więc na pewno nowi posłowie będą musieli poświęcić dużo czasu, żeby zrozumieć, jak to wygląda.
Już były jakieś rady? Miał pan rady dla nich? Oprowadzał pan, bo wielu także z pana partii, frakcji pojawiło się tutaj w parlamencie.
Tak, pokazywałem już, jak to mniej więcej działa. Zachęcałem do tego, żeby pracować w komisjach legislacyjnych, czyli tam, gdzie realnie powstaje prawo. No ale podzieliliśmy się różnie, a właśnie jesteśmy po spotkaniu z przewodniczącą Komisji Europejskiej.
To jest w ogóle dla mnie, zupełnie szczerze powiem, zadziwiające, że ja tutaj e, widzę częściej e, Wąsika i Kamińskiego niż w polskim e, parlamencie. Dzisiaj widziałam już ich trzy razy. To jest dosyć dziwne uczucie, bo e, wiem, co robili w Polsce, wiem, że powinni być teraz w zupełnie innym miejscu, a nie tutaj chodzić sobie po korytarzach sejmowych.